Kochani, jest dopiero listopad, a Skolim jest już przygotowany na święta, moi drodzy. Bo nie dość, że już wcześniej można było kupić w jego sklepie kalendarz adwentowy, co jest już w miarę zrozumiałe, no bo kalendarz adwentowy jest oczywiście od pierwszego grudnia, więc yy, wypadałoby już go kupić, żeby na już no za sześć dni, kochani, go mieć. No za sześć dni. No i oczywiście kalendarz adwentowy spoko, ale na jego sklepie pojawiły się też już bombki choinkowe. Różne kolory, tam były niebieskie, różowe, jakieś tam jeszcze, z napisem takim z diamencików Skolim. Także tutaj Skolim na świętach też troszeczkę sobie zarabia i oprócz kalendarzy adwentowych zorganizował też do swojego sklepu bombki. Bardzo fajnie, no jak ktoś jest fanem Skolima i lubi jego muzykę, no na pewno będzie chciał mieć taką bombkę na choince. Ja takiej nie będę chciała mieć, bo my zazwyczaj zawsze srebrną całą mamy. Moja mama zawsze chce srebrną, więc e, tego się zawsze trzymamy, a taka różowa czy niebieska raczej by nie pasowała, więc e, ja raczej nie kupię. Ale może jest ktoś, kto jest chętny na zakup takiej bombki, to no to fajnie, no wiadomo, fani Skolima na pewno są szczęśliwi, że ich idol gdzieś tam w, ta, w tą stronę idzie i że gdzieś mogą na święta mieć część jego w swoim domu. W ogóle też, zosta- <laughs> też jest taka już troszeczkę mniej świąteczna, ale pościel z całą taką podobizną Skolima. Ma ja tak popatrzyłam, myślę sobie, oh my goodness, wow. No to tego raczej bym też nie chciała mieć. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy już przygotowujecie się do świąt. No i oczywiście, czy kupicie jakąś bombkę, czy kalendarz adwentowy od Skolima.